Witam Państwa w ten TV. W ostatnim tygodniu nadzy imigranci szturmowali bramy Państwa Islamskiego. Ale to nie jedyny problem Państwa Islamskiego, bo tydzień wcześniej mieli nalot nagich nazistowskich murzynów. Na atak na Państwo Islamskie wypowiedział się sam Dominik 3. Tyle na dziś z ten TV. Natomiast jutro porozmawiamy o zasprejowaniu pewnego bezdomnego. Dobranoc.
Czego?
No proszę pana, co pan taki zdenerwowany jest?
Jak budzisz człowieka o 3:00 w nocy, to się nie dziw.
Ale ja mam dla pana taki kuźwa, jakby to panu wytłumaczyć. Jest robota.
Taka robota.
No pizzeria, pamięta pan?
Zabiliśmy pracodawcę, nie mamy co tam iść.
Mamy! Nowy pracodawca, ten fioletowy pedał, co tam na końcu ulicy mieszka.
Ten pedał?
Tak, ten.
Jak narzeka na dzieci zawsze, jak są za głośne. Uj, ebany.
No wiesz, ale musi zarobić. Wiesz, o co chodzi, kaska, kaska. A ten nam dawał ile? Ile ten pracodawca dawał hajsu?
45 dolarów miesięcznie.
45, a on daje nam 1000.
W ile?
Nie, w miesiąc. Miesięcznie 1000.
Może być, lepiej to.
A tygodniowo chyba 2500? Nie, nie 2500.
A co mamy robić?
250, 250.
Co mamy zrobić?
Musimy zabić tego endoszkieleta, tego gównianego, musimy gdzieś go wywieźć.
Może tam jest takie opuszczone w końcu ulicy, tam jedziesz tam dalej i tam jest opuszczone złomowisko.
No, ej, dobry pomysł.
Słyszałem, że tam jest jakiś zbiornik z lawą, możemy go tam wrzucić. Oglądałeś pan Terminatora?
No, pamiętam, oglądałem te 1000, te sprawy, no.
To stanie tak samo.
Tak.
Dobra, to czekaj, zamknę drzwi i idziemy. Wezmę topór.
No. A ja wezmę maczetę. Nie, maczeta się nie przyda. Wezmę łom.
Okej.
A, zapomniałem. I za tą robotę dostajemy 1000, 100 tysięcy.
A powiedz mi daj jedno.
No.
Po co ci ten kuźwa wagonik?
A czym chcesz go przeprowadzić?
A w sumie? Dobra, to idziemy.
Zamknął pan drzwi.
Tak urwa zamknąłem.
Co to było?
Rozmiar twojego fiuta.
Tak, chyba w dupie. No, idziemy.
Jaki plan, messie?
Musimy nakurwić tego niekulturalnego matkojebcę.
Czy wziąć go do parteru i spuścić mu szybki wpierdol?
Jak to w fejmie.
No właśnie.
No, idziemy.
Jesteśmy na miejscu, Ese.
Widzisz pan, to restauracja zupełnie się zatraciła.
Jak internetowa kurwa, która zgubiła laptopa.
A jakże? To wchodzimy.
Ale to ma głupi ryj. Może zauważył mój nowy krawat Gucci. Widzi pan to światło?
Tak widzę.
Myślałem, że pan powie coś oryginalnego.
Dobra, dosyć pierdolenia, robota czeka.
Wypierdalaj, kurwo jebana, z mojego magazynu.
Teraz nam się nie wymkniesz.
Ty chory skurwy. Wysynu.
Widział pan nowego Venoma 2?
Panie, nie spoileruj mi.
Tylko Carnage przegrał.
No się kurwa tego nie spodziewałem.
No też no. Widzisz pan to samo co ja?
Tak, orgazm.
Nie to, samochód.
A, to było na ostatniej liście.
Urwa! Nie da się otworzyć. Wybiję okno.
Idiota, wystarczy pociągnąć.
Aha.
Pakujemy, matko jebce, jedziemy.
Czekaj, włączę radio.
Twój orgazm. Ale seks. Moja teoria o kutasie.
Kurwa, to za patola w radiu leci.
W końcu! No kurde, przecież to nie jest drugi sezon, żeby gadać normalnie.
Dobra, czas wrzucić tego matkojebcę prosto do lawy, jak niegdyś pierścień Saurona. Stój! Może jednak go najpierw rozczłonkujemy.
Czas na wypełnienie się przeznaczenia.
Kurwa, to wstało. Widocznie to trzeba zrobić tradycyjnie.
Czas się bić. Ci teraz przypierdolę.
Jestem nieunikniony.
Kurwa, szybciej, fiuto. Już tego nie utrzymam.
Bij się na gołe pięści, ty pedale. Dziś zabiję was obu, wy pojebane chujsony. Zaraz cię wpierdolę do lawy.
Co kombinujesz, ty pojebie? Nie przewidywałem dzisiaj kąpieli w lawie. To było cięższe, niż myślałem. To co teraz? Co z pieniędzmi?
Mamy się zgłosić za tydzień. A teraz to ja nie wiem. Możemy wracać do domu.
Przydałoby się.
Ty, gdzie jest moja fura?